Przede wszystkim to zbyt przedwczesne są te wszystkie spekulacje polityczne, ponieważ na zarządzie regionu w Goloniowie ustaliliśmy tylko listę i wyłącznie kandydatów na kandydatów. To nie jest lista, która będzie poukładana.
Która przechodzi.
Poza tym były to zgłoszenia, które zarząd regionu miał obowiązek przyjąć od wszystkich władz statutowych partii, więc od zarządu powiatu, od kół, od Młodych Demokratów, od pojedynczych osób również. Dlatego wszystkie osoby, które były zgłoszone, zostały przyjęte. Także nie była to decyzja powiatu kołobrzeskiego, tylko to była decyzja odnośnie Łukasza Czechowskiego, Młodych Demokratów, która postanowiła również zaproponować swoich kandydatów na listy koszalińską, na listę szczecińską, także to nie jest żadna spekulacja, jest to dowód demokratycznej możliwości zgłaszania kandydatów przez wszystkie władze statutowe partii. Tak też się stało.
No ale to jest dobra wiadomość dla Kołobrzegu generalnie, jest dobrze przyjęta ta nominacja, jeżeli tak można powiedzieć, to jest szczebel kariery politycznej. Natomiast czy to jest dobrze dla Platformy Obywatelskiej? Czy wystartowanie no, takich mocnych osób, bo mówimy tutaj o pana kandydaturze, no, która jest niewątpliwie mocną pozycją, i czy Łukasz Czechowski, krótko mówiąc, nie, nie zdejmie panu głosów?
No to będziemy rozmawiali po w momencie, kiedy zostanie ustalona lista szesnastu osób, kandydatów już ostatecznych, które Rada Regionu zaproponuje do wyborów. Na razie tej listy jeszcze nie mamy. I o tym, czy, czy będzie to dobrze, czy...
Ale przewiduje pan możliwość, że, że po takim, po takim starcie, po takim mocnym wejściu smoka, jak się tutaj żartuje, bo Łukasz wiele osób zaskoczył, że może dojść do tego, że no po prostu on się nie znajdzie na liście, na jakiejś pozycji.
O wszystkim będzie decydował zarząd regionu, zarząd w, w pełnym składzie i oczywiście strategia będzie przygotowywana na, na wybory. Bo różnie możemy się, no oczywiście, że, że najważniejszą jest dla nas zadaniem, żebyśmy mieli posła z ziemi kołobrzeskiej i każdy głos, każde tysiąc głosów będzie bardzo ważny, bardzo istotny. Może zdecydować o tym, czy będziemy mieli powiedzmy sobie dwóch kandydatów do, do parlamentu, czy też nie będziemy mieli żadnego posła, bo, bo czasami jest to, też tak może być, że głosy się rozejdą.
Też tak może być.
Oczywiście Łukasz jest młodym człowiekiem perspektywicznym i samo chyba zgłoszenie go przez Młodych Demokratów jest jego sukcesem politycznym, a co nie znaczy, że znajdzie się na liście szesnastu, których zarząd regionu wskaże.
No już jest, tak. Sceptycznie, Marek, my tu już chcemy szampany odpijać. Od wczoraj płyną gratulacje, a także ostre słowa krytyki. Łukasz Czechowski jest z nami i udzieli Państwu pierwszego wywiadu. Ja miałem tą przyjemność ogłosić tą wiadomość razem z Robertem Dziembą w czasie audycji Nomen Omen opozycji, kołobrzeskiej opozycji, która jako pierwsza skomentowała. I komentarz był taki. Prezydent miasta, były prezydent miasta Henryk Bieńkowski powiedział, że jak Łukasz Czechowski zostanie posłem, to złoży akces do pracy jako kierownik jego biura poselskiego, co nas bardzo ucieszyło. A dwóch panów, którzy towarzyszyli panu Henrykowi, młodych opozycjonistów popierających Henryka Bieńkowskiego pogratulowało. Nie wiem na ile szczerze, ale pogratulowali, powiedzieli, że jest to niewątpliwy sukces dla naszego miasta. Łukasz, jak ta wiadomość na ciebie spadła? Jak przyjąłeś? Ile gratulacji, ile, ile krytyki?
Jeżeli chodzi o, o, o pana Bieńkowskiego, to wystarczy spojrzeć, jesteśmy przy Kołobrzeskim Ratuszu, wystarczy spojrzeć, mamy dzisiaj Dzień Flagi Narodowej, nasz kołobrzeski patriota e, flagi tej e, nie wywiesił, jak widzimy.
Ale może jest w pracy, no spokojnie.
Jeżeli, e, jeżeli chodzi o samą wiadomość, to, e, to nie jest też tak, że, że gdzieś e, ja wymyśliłem sobie, że będę chciał ubiegać się o miejsce e, na liście osób startujących do parlamentu. Od dłuższego czasu trwały konsultacje w tej sprawie, od dłuższego czasu nie tylko młodzi demokraci namawiali mnie do tego, aby swój akces zgłosić. To również nie jest tak, że gdzieś decyzję podjąłem samodzielnie, bo decyzję konsultowałem z innymi członkami zarządu województwa zachodniopomorskiego Platformy Obywatelskiej, a o słuszności tej decyzji ubiegania się o miejsce na liście, bo tak jak powiedział marszałek Hok, sprawa przesądzona będzie gdzieś około prawdopodobnie czternastego, <clears throat> przepraszam, czternastego maja. No, dużo gratulacji na pewno, gratulacji za odwagę. Poza tym to też nie jest tak, że my do końca życia mielibyśmy mieć jednego kandydata z Kołobrzegu. Moim zdaniem te czasy skończyły się dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku i trzeba powiedzieć, że patrzymy, patrzymy globalnie na tą sytuację. Mamy wprowadzić jak najwięcej parlamentarzystów.
No takie są oczekiwania zresztą całego Kołobrzegu.
Kołobrzeg to, Kołobrzeg, Kołobrzeg to szesnaście procent wyborców w naszym okręgu. Jeżeli każdy powiat wystawiłby po jednym kandydacie, to zabrakłoby nam jeszcze siedmiu osób na liście Platformy i musimy patrzeć globalnie na siłę listy, na to, aby jak najwięcej procent głosów zdobyć. Mamy na przykład obliczenia w Szczecinie, gdyby nie trzy procent głosów, dzięki temu, że uzyskaliśmy trzy procent głosów więcej na swojej liście, mamy, mieliśmy kolejny mandat na kosztem mandatów S L D. Również trzeba patrzeć na to, aby za czte-, przez najbliższe cztery lata Platforma Obywatelska była odpowiedzialna za, za losy tego kraju, bo myślę, że dzisiaj jest najlepszym, najlepszym rozwiązaniem.
Znaczy nas w Kołobrzegu bardziej interesuje ilość posłów kołobrzeskich, może bez adresu politycznego. Panie marszałku, w związku z tym jakby razem, zresztą to jest pytanie do jednego i drugiego pana, zrobić dzisiaj symulację taką racjonalną, zakładając, że Radio Kołobrzeg dołoży tutaj wszelkich starań, żeby była wysoka frekwencja wyborcza, bo zawsze o to walczymy, zawsze się tym szczycimy, jak Kołobrzeg posuwa się do góry we frekwencji wyborczej, to no wiemy, że to jest także wkład dziennikarzy w namawianie Kołobrzeżan do głosowania, więc załóżmy, że będzie wysoka frekwencja wyborcza, jaką pan by widział realną sytuację, tak ostrożnie kalkulując, ale czy jest możliwe dwóch posłów z P O, jeden z PiSu i i jeden z S L D. Czy jest to możliwe? Marek Hok odbiera telefon chyba z kancelarii Sejmu. No to to u nas w radiu tylko możliwe, tak.
No telefon, telefon bardzo, telefon bardzo ważny faktycznie i pewnie dotyczący również...
A to widziałeś kto? To powiedz.
Tak, ale nie będziemy się dzielić, to jest telefon prywatny, telefon prywatny i także
<laughs> Nie no, nie od prezydenta. Ach, prywatny, ważny prywatny. Marszałek Sejmu.
e, <laughs> prywatny w sensie telefonu komórkowego, dlatego jeżeli e, marszałek Hok będzie chciał tą informacją się z państwem podzielić, to, to jak najbardziej.
Do, do go przepytamy. Co się stało, że odszedł w trakcie nagrania, w trakcie emisji wywiadu? No musi być ważny wywiad. Łukasz, no to zróbmy tą symulację w takim razie, zacznijmy od siebie.
Czy w, ja wierzę w to, że z Kołobrzegu mam realną szansę wprowadzić dwóch posłów z Platformy Obywatelskiej. Jeżeli nie będziemy stawiać na osoby, które de facto nie mają większej szansy zostania parlamentarzystą, stawiajmy na tych Kołobrzeżan, na tą silną listę, która dzisiaj ma szansę.
No to dwa, zakładamy dwa P O, delikatna kalkulacja, jeden PiS, Czesław Hoc, murowany.
Czesław Hoc na, no dokładnie, myślę, że Czesław Hoc ma mandat w kieszeni, chociaż to i tak oczywiście zależy od wyborców i od oceny, jaką wystawią posłowi Hocowi. S L D moim zdaniem w ko- kołobrzeskie struktury nie dostaną tak silnej pozycji na liście, żeby mogły walczyć o mandat.
No Jacek Woźniak jest cały czas brany pod uwagę, mówi się o...
Ale Jacek jest wybrany również pod uwagę w kandydowaniu do Senatu, także tutaj jeszcze nie do końca jest przesądzone.
No tak, no to daj Boże do Senatu, no to...
Nie, oczywiście im więcej parlamentarzystów ziemi kołobrzeskiej, tym zdecydowanie dla naszego miasta lepiej, bez względu na, na opcję, bo akurat w tych wyborach wszystkich nas łączy e, Kołobrzeg, a nie szyld partyjny. Także ja, ja też być może wiele osób e, bardzo krytycznie ocenia moją postawę wobec na przykład posła Czesława Hoca, ale ja również szanuję to, że jest kołobrzeskim parlamentarzystą, że mimo tego, że jest w opozycji, to również dla naszego miasta działa i, i za to mu.
Aha. Aha. No ciekaw jestem, czy pan, pan marszałek się pochwali, kto go wyrwał w czasie wywiadu telefonicznie. Musiał to być ważny telefon.
Był to ważny telefon, dzwonił marszałek województwa, ponieważ tak jak powiedział starosta, jutro jesteśmy gospodarzami, mamy zaszczyt być gospodarzem uroczystości wojewódzkich trzeciego maja i ponieważ pan marszałek jest na urlopie, ja będę sprawował obowiązki gospodarza województwa i stąd jeszcze uwagi co do jutrzejszego bardzo ważnego wydarzenia dla całego województwa i dla naszego miasta oczywiście.
Mhm. To jest pan usprawiedliwiony.
Dziękuję bardzo.
<laughs> Proszę w takim razie, wracamy do pytania, czyli ta symulacja, tutaj Łukasz Czechowski dokonał już jakby wstępnej oceny, no ale mówiąc szczerze, nic nadzwyczajnego nie powiedział. No, wszyscy mamy takie oczekiwania, żeby jak najwięcej parlamentarzystów wprowadzić. Teraz jest realna szansa, czy się, mówiąc, przepraszam o tak trochę spłycę, ale czy się nie pozabijacie przy tych urnach wyborczych z opozycją, czy flaga Kołobrzegu, czy Zachodniopomorskiego będzie wyraźniej powiewać niż flagi pojedynczych ugrupowań. Jak pan widzi realną szansę? dwa P O, jeden PiS, jeden S L D, znak zapytania.
Nie no, to, to jest chyba marzenie, które jest nie do zrealizowania. My, chciałem przypomnieć, mamy w naszym okręgu tylko osiem mandatów. osiem mandatów na naszą część koszalińską, gdzie jest duże miasto stutysięczne Koszalin, gdzie jest również powiat szczecinecki z wielkimi ambicjami parlamentarnymi, jak i również powiat sławieński. W zeszłych wyborach wzięliśmy pięć mandatów poselskich, z tego trzy z samego tylko Koszalina. Także chciałbym troszeczkę ostudzić te nasze oczekiwania, bo, bo sukcesem byłoby, gdybyśmy te pięć mandatów oczywiście powtórzyli, co nie jest powiedziane, że tak będzie.
No ale to tak powiedzmy, Marek Hok, no mocna pozycja, raczej chyba czuje się pan mocno w P O i, i tutaj znaku zapytania nie będzie przy pańskiej kandydaturze.
No myślę, że, że tak, chociaż ja uważam, że jak to mawiał trener Gruski, dopóki piłka w grze, wszystko jest możliwe, a
No to zakładamy, że Marek Hok wchodzi. Poseł Czesław Hoc raczej chyba nie ma zagrożonej pozycji.
no na pewno tak, no będzie też na pewno walka o mandat ze strony S L D. Mają mocnego parlamentarzystę wojewódzkiego w postaci pana Stanisława Wziątka i on raczej też jest pewnym kandydatem.
No ale my myślimy tutaj o Woźniaku.
A jeżeli chodzi właśnie o, właśnie mówię o Kołobrzeg, to, to będzie ten, ten właśnie kłopot, ale to nie nasz kłopot, to jest kłopot stronnictwa S L D, które będzie, będzie swojego kandydata promowało. Oczywiście, że naszym zadaniem, naszym, naszą wielką przyjemnością byłoby to, gdybyśmy mieli z samego Kołobrzegu trzech posłów. No, gdyby tak się stało, był to olbrzymi sukces, ale na to trzeba ciężko pracować, nie tylko hasłami wyborczymi, ale również chyba dokonaniami, które się osobiście przez wiele lat funkcjonowało.
Ale jest taka możliwa opcja, taka no trochę utopijna, bo za to jestem krytykowany też, może głównie do Łukasza się zwrócę tutaj, żeby kołobrzescy kandydaci do parlamentu pracowali razem na kampanię, żeby sobie nie strzelali samobójczych bramek, bo zobaczcie, jaka jest sytuacja. Prowadzicie walkę międzypartyjną i obydwie strony ponoszą straty, bo opozycja urywa głosy P O, P O urywa głosy opozycji i nikt nie jest z tego powodu szczęśliwy i później się okazuje, że a niedużo brakowało, mielibyśmy trzeciego. Czy, czy jest możliwe, żeby, się, żeby Kołobrzeg po prostu na czas... <laughs> Marek Hok się śmieje.
Bo tu kolega mnie tu zabawia.
Aha, myślałem, że to jest takie rozśmieszające, co mówię. Czy jest możliwe, żeby, żeby była taka sytuacja?
Chciałoby się, ale jest to chyba bardzo mało, mało możliwe, ponieważ to są wybory parlamentarne, polityczne i tutaj
Ale lokalnie nie musicie walczyć.
teoretycznie tak, ale ja już, już, już czuję ten przedsmak wyborów.
No tak jak pan ma porozumienie le- jako lekarz z, z posłem lekarzem,
Nie, mam bardzo dobre kontakty i relacje koleżeńskie z Czesławem.
no to tak samo można na platformie samorządowej zawrzeć jak, jakiś, zakopać te topory.
Można, ale myślę, że, że my jako kandydaci na kandydatów możemy ze sobą takie zawrzeć porozumienie i ten pakt o, o współpracy, nie agresji, ale podejrzewam, że sztaby doradcze i komitety będą powiedział, no oczywiście tutaj nie ma litości, to co obserwujemy na co dzień to...
Powiedzą, bij. Bij go. Łukasz się przysłuchuje.
Tak się będzie działo.
Łukasz przechodził wszystkie etapy, można powiedzieć, od pracy społecznej poprzez asystowanie posłowi Karpiniukowi, poprzez bardzo, bym powiedział, mocne wejścia, młodzieżowe wejścia, jak to się mówi w waszym slangu, jazda po bandzie się odbywała też. A teraz no, będziesz celował raczej w umiarkowane klimaty, bardziej takie podobne do właśnie marszałka, czy też posła Hoca, którzy no, nie, ja, nie jeżdżą po bandzie za często. Jak, jak, jak to widzisz?
Elektorat, elektorat jest różny. Ja mm, cały czas jestem przekonany o tym, że, że my, czy ja i marszałek Hok nie, nie, nie konkurujemy z sobą. Mamy różne elektoraty e, i, i wiadomo, że osoby, które będą bardziej ceniły doświadczenie, e, dokonania zawodowe, którym Marek Hok no, zdecydowanie bije mnie na głowę.
Aha. Wiekowo, to, to poleci wiekowo?
Natomiast moim zdaniem moją siłą jest, jest ta świeżość, ta nowość, to, czego na pewno ludzie oczekują w jakimś stopniu, czego oczekują ludzi młodych. I, i myślę, że tutaj ja jestem w stanie przynajmniej z jednej strony wybić się w tą lukę ponadpartyjności w Kołobrzegu, bo chciałem, będę namawiał młodych ludzi, zresztą będę namawiał wszystkich, ale wiem, że ta, ta, ta młodość będzie tam moją siłą napędową, ale nie tylko w Kołobrzegu, bo pamiętajmy, że Kołobrzeg to jest, jak powiedziałem, szesnaście procent wyborców, osiemdziesiąt cztery procent wyborców jest jeszcze do przekonania. To jest Koszalin, to jest Sławno, to jest Szczecinek, Choszczno, Wałcz. Dlaczego my mamy być gorsi od Wałcza? Chociażby ja z całym szacunkiem do na przykład posła Pawła Suskiego, który zdobył sześć i pół tysiąca głosów, ale uważam, że przy tym potencjale, jaki ma Marek Hok, szesnaście tysięcy głosów, który zdobył w wynikach, w wyborach do sejmiku, no wynik po prostu niesamowity. Myślę, że spokojnie od około ponad dwadzieścia tysięcy Marek Hok może spodziewać się takiego wyniku w wyborach parlamentarnych. Natomiast Paweł Suski zdobył sześć i pół tysiąca głosów. Jeżeli drugi Kołobrzeżanin zdobędzie siedem tysięcy głosów, to będziemy mieć dwóch posłów z Platformy Kołobrzeskiej. To jest e, takie, może z jednej strony powie pan, że zbyt odważne e, patrzenie, ale właśnie to również jest to, co, co mnie charakteryzuje. Nie możemy się bać, nie trzeba być odważnym i, i sięgać po najwyższe cele. E, także będę namawiał wszystkich Państwa do głosowania na Kołobrzeżan, czy to będzie Łukasz Czechowski, Marek Hok, Czesław e, Hoc. Kołobrzeżan, Kołobrzeżanie mają głosować.
A jak Henryk Bieńkowski by wystartował, ma szansę?
Życzę mu powodzenia.
Dałby radę?
Eee, pan <laughs> Henryk Bieńkowski.
No Henryk Bieńkowski, no wczoraj, wczoraj komentowali e, twój awans, także kończymy już audycję powolutku. Tak? Miałby szansę czy nie? Łukasz Czechowski.
Pan Henryk Bieńkowski w, w wyborach do...
Do Sejmu.
A z jakiej listy?
Nie wiem, bezpartyjny.
Każdy ma szansę.
No, takich, takich, takich wyborów, jak pan wie, nasza ordynacja nie przewiduje bezpartyjnych kandydatów do Sejmu.
Nie ma. Wiem, zobaczymy, jak się to będzie układać. Dziękuję serdecznie za rozmowę. Marek Hok kończy ten wywiad. Gdzie pan leci znowu? Znowu jakiś telefon i...
Nie, bardzo ważne spotkanie dzisiaj dotyczące przyszłości sportu kołobrzeskiego.
No tak. Aha.
Mam spotkanie w sprawie koszykówki Kołobrzeskiej. To jest ważne dla nas wszystkich i tak powiedziałem i podkreślam wielokrotnie, że nie wyobrażam sobie, żeby ten sport na takim poziomie przestał funkcjonować w Kołobrzegu i dlatego też spotkania, szukanie rozwiązań.
No. Dziękujemy w każdym bądź razie. Puenta jest taka, wczoraj mm, wydarzenie w historii Polski, no po prostu niebywałe, pokoleniowe, dzisiaj święto flagi i wydarzenie w życiu Kołobrzegu też bardzo ciekawe. Młody polityk rozpoczyna marsz do Sejmu. Gratulował pan już Łukaszowi?
Jak będziemy razem na liście, będziemy gratulowali. Jest na razie trzydziestu pięciu kandydatów na kandydatów na liście ko-, ko-, koszalińskiej.
Spokojny sceptycyzm. Nie popuścimy tutaj, młode P O nie popuści. Będzie walka. Dziękuję serdecznie, dziękuję za wywiad, życzę wszystkiego dobrego. Do zobaczenia jutro w czasie uroczystości trzeciomajowych. Gośćmi Państwa był marszałek Marek Hok i Łukasz Czechowski.